Siemaneczko wszystkim, e, Michał Recykling z tej strony. Słuchajcie, e, dzisiaj jest poniedziałek, e, mam trochę rzeczy do ogarnięcia tu u siebie pod wiatką. E, złomowe sprawy, jak wiecie. E, słuchajcie, dzisiaj u nas zabierali plastiki, a przy okazji zadzwoniła do mnie taka pani, która powiedziała, że robiła ogrodzenie i miała trochę złomu do oddania. Także jechałem potem złom, a przy okazji, słuchajcie, e, plastiki zabierali. No i takie, takie worki, zobaczcie, znalazłem po drodze. Chcę z wami je rozpakować, zobaczyć, co jest w środku. Zważymy, ile wpadło złomu, ile udało się na tych dwóch workach zarobić, zatrzymując się i chwilę czasu tracąc. Czy warto było się zatrzymać? Czy warto zbierać złom, czy nie? Sami ocenicie w komentarzach. Eee, także zaczynamy rozpakowanie. Dobra, zobaczcie, taki worek, trochę śmieci, wiadomo. Ale pamiętajcie, niedługo te butelki będzie można oddawać już w niektórych miejscach. Dobra, patrzcie, kawałek blachy. Tu też jakieś żelazko. Wiadomo, tą resztę wyrzucę u siebie do śmietnika, nie? Zobaczcie, takie, takie cudo. Jakiś metal zobaczyłem, mówię, wyciągnę, nie? Wezmę to. No, patelnia. Co my tu mamy jeszcze? Słuchajcie, puszeczki aluminiowe, jak najbardziej. Wiem, niektórzy mogą to uznać za jakieś grzebanie po śmietnikach, ale nie o to w tym chodzi, słuchajcie. Chodzi w tym o to, że jak jest trochę żelaza, trochę teges, to zawsze idzie coś odzyskać, słuchajcie, zawsze do przodu. Gramy robią kilogramy. Dobra, już nie będziemy. Tutaj reszta idzie do śmietnika, także mamy na razie to z tego worka. Zobaczymy, słuchajcie, co drugi worek dał, patrzcie. W drugim worku, patrzcie. Jeszcze nawet nie sprawdzałem. Tu jakaś osłona od grilla. Eee, wąż z reduktorem, korektor, reduktor, nie wiem jak to tam się nazywa. Wiecie, do gazu. Tu już mamy odlew aluminium, trochę mosiądzu. Zobaczcie, co ludzie wyrzucają. Tu jakiś stary kij, wędka jakaś, ale to tam szału z tego nie ma. Dobra, na razie na bok. Tutaj jakieś patyki. To są chyba do namiotu. Ale to jest, słuchajcie, nie wiem, czy to jest stal. Czekajcie. Śmiało możesz mi pokazać.
Nie, to stal nie jest, zobaczcie. To stal nie jest. Także patrzcie dalej tu. To tutaj jeszcze mamy, o, od grilla, ruszto, jakieś szyny od szuflady. No to wiadomo, to jest plastik. Tu mamy dalej od grilla. No zobaczcie, jaka spora kubka się uzbiera. Jakiegoś brudu. Tutaj grill, grill, grill. Grill i grill, wiecie, u mnie grilla dużo ludzie robią. Tutaj grille, bo tu jest miejsce turystyczne. Następny ruszto, następny grill. No i słuchajcie. Zaraz będziemy to liczyć. Tu już chyba więcej nic nie ma, jakieś ziemia, dziadostwo. Dobra. Czekajcie. O, pręcik. No dobra. Okularki, patrzcie. <laughs> Dobra, bez jaj. Tu jeszcze kawałek żelastwa. Dobra, reszta idzie w śmieci. To sobie odłożymy. Tu jeszcze taki pręcik był. Dobra, słuchajcie. Widzimy się na ważeniu. Cięcie. Dobra, jesteśmy na ważeniu, słuchajcie. Ja jak zwykle niestety wbijam zero sześćdziesiąt pięć. Nie, zero sześćdziesiąt, przepraszam, groszy za kilogram. Zróbmy już najmniej, bo widziałem, że niektórzy nawet wbijają osiemdziesiąt groszy. Nie wiem, jak, gdzie są takie ceny. I zaczynamy ważenie tych dwóch worków ze śmietnika. Tego złomu, co udało nam się wyciągnąć. Dobra, wrzucamy. Muszę to jakoś ogarnąć tutaj. Czekajcie. Cyk. Słuchajcie, patelnia. Czekajcie, patelnia. Patelnia ciągnie. To nie jest aluminium, także to jest stal. To możemy też dać. Cyk. Następne. Tutaj cyk. To też żelastwo. Dobra. To będzie wszystko. Słuchajcie, mamy siedem kilo siedemset. Po sześćdziesiąt groszy to są cztery złote i sześćdziesiąt dwa grosze. Yy, czy dodać? Słuchajcie, jeszcze zobaczcie, tutaj w taczce mam ten przewód. Kurde, ogólnie trzeba było go oczyścić, wiecie, no ale jakbyśmy go dorzucili już po tej cenie, no dobra, odetniemy, słuchajcie. Odetnę szybko ten szlauch.
I wrzucimy go już, dobra. Wiadomo, żebyśmy więcej za niego dostali. No to mamy cztery osiemdziesiąt. I, i co? No cztery osiemdziesiąt. I co o tym myślicie? Słuchajcie, cztery osiemdziesiąt wyjęte ze śmieci, prawie pięć złotych. Może ktoś powiedzieć, oczywiście za to nic nie kupisz. Co za to kupisz? No, na przykład bochenek chleba, już obojętne. A od tej pani, zobaczcie tutaj, trafiła mi się. To akurat, zobaczcie, to akurat też właśnie przypomniałem sobie, sorry. To jeszcze też zważymy, bo to też było na tym śmietniku. Wiadomo, trochę materiału, ale trochę plastiku, ogólnie żelastwo. Wrzućmy to też. Wrzućmy to też tam, co ten materiał waży. No to już mamy, zobaczcie, sześć dwadzieścia siedem. sześć dwadzieścia siedem. A tutaj jest właśnie, zobaczcie, taka, taka rura. Jak wam mówiłem na początku filmu, że przywiozłem ją od tej pani, do której jechałem po złom. No to to wpadło. Trochę tam, zobaczcie tutaj, chodźcie za mną. E, tutaj też już trochę wrzuciłem, już tego nie będę ważył, bo tu chodziło o te dwa worki na śmieciach, co były znalezione, ile tam było złomu. No a tutaj trochę dzisiaj dorzuciłem ogólnie. Przy całego złomu to mam na obecną chwilę tyle. Gramy robią kilogramy, jak widzicie. Trochę się tego zbiera. E, także myślę, że warto. Muszę jeszcze obrobić bojlery. Także słuchajcie, jeszcze raz idziemy do wagi. E, tak jak widzimy, sześć dwadzieścia siedem, dziesięć ponad kilogramów e, złomu ze śmietnika, z dwóch worków takich widzicie. Także e, jak się, słuchajcie, podobało, co o tym myślisz, skomentuj, zostaw łapkę, a najważniejsze subskrypcję, żeby pomóc rozwinąć mój kanał. Serdecznie, kochani, was pozdrawiam z Mermetu i, i co, widzimy się w następnych filmach. Także strzałeczka.